W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Duchu Święty, źródło wszelkiego światła i miłości, przychodzę do Ciebie z pokorą i ufnością, prosząc o Twoje błogosławieństwo i potrzebne łaski na mojej drodze życia. Ty, który jesteś obecny we wszystkich rzeczach i wypełniasz nasze serca swoją łaską, przyjmij moją modlitwę jako wyraz mojej wiary i miłości do Ciebie. Dziękuję Ci, o Duchu Święty, za Twoją niezmienną obecność w moim życiu, za Twoje prowadzenie i natchnienie, które umacnia mnie na drodze do zbawienia. Przyjdź, Duchu Święty, rozpal we mnie ogień Twojej miłości i napełnij mnie swoim światłem, abym podążał drogą prawdy i miłości. Otwórz moje serce na Twoje natchnienia i prowadź drogą mądrości, aby móc rozeznawać Twoją wolę i podążać za nią z całkowitym oddaniem. Udziel mi daru mądrości, abym potrafił zrozumieć głębię Twojej miłości i przyjmować ją w pełni w moim życiu. Daj mi dar rozumu, abym mógł pojąć Twoje prawdy i kierować się nimi w moim codziennym życiu. Niech Twoja światłość prowadzi mnie przez mroki niewiedzy i błędów, abym mógł zmierzać ku pełni prawdy i życia wiecznego. Umacniaj mnie, o Duchu Święty, w chwilach słabości i pokus, abym mógł zwalczać wszelkie zło i trwać wiernie w Twojej miłości. Niech Twój Duch daje mi siłę do walki z grzechem i kieruje mnie na drogę pokuty i nawrócenia, abym mógł doświadczać Twojego przebaczenia i oczyszczenia. Wzbudź we mnie dar umiejętności, abym mógł służyć naszym bliźnim z miłością i oddaniem, spełniając nasze powołanie do budowania Królestwa Bożego na ziemi. Niech moje życie stanie się świadectwem Twojej obecności i mocy, aby inni mogli dostrzec Twoją działalność w moim życiu. O Duchu Święty, przyjmij tę modlitwę jako wyraz mojej najgłębszej wiary i miłości do Ciebie. Błogosław mnie swoją łaską i prowadź mnie na drodze zbawienia, bym doszedł do pełni życia wiecznego w obecności Boga Ojca. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.